Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy przeczytali te błogosławieństwa w takim kluczu tego, który zostanie dzisiaj ogłoszony doktorem Kościoła, Johna Henry'ego Newmana. Newman żył w XIX wieku. Był takim człowiekiem, który mając 15 lat zauważył, że to, co dzieje się wokół niego, że ludzie, którzy wchodzą w głęboki ateizm, w taki ateizm, który też próbuje tłumaczyć świat, że ci ludzie ze swoją ideą właśnie odejścia od Boga takiego naukowego próby takiego naukowego wytłumaczenia też ateizmu, nie dają mu pokoju serca. Newman mówi, gdybym nawet przyjął tę koncepcję takiego widzenia świata, iż Boga nie ma, to to nie uspokaja mojego serca. I to był moment jego nawrócenia, jak pisze. To był jego moment takiego głębokiego wyboru Boga. Newman te wszystkie takie wezwania serca, które odkrywał, właśnie serca, które chce być ciche, sprawiedliwe, miłosierne, czyste, wprowadzające pokój. Wszystko to, co można by ogólnie nazwać właśnie pragnieniem dobra, zobaczył jako miejsce, w którym on odkrywa Boga. Newman w ogóle nie chciał wejść w taki spór między ateistami a ludźmi wierzącymi, którzy w taki naukowy sposób chcieli sobie przedstawić dowody na istnienie Boga, ponieważ dla niego tym miejscem od odkrycia Boga było jego sumienie, sumienie człowieka. To było niezwykle ważne. Jest taki słynny list Newmana do księcia Norfolku, gdzie Newman pisze, że gdybym miał wznieść toast, choć jest to wątpliwe, <laughs> dopisał, to bym go wzniósł za sumienie, a potem za papieża. Otóż dla Newmana, kiedy już przeszedł też na katolicyzm, kiedy stał się katolikiem, konwertytą z anglikanizmu, było niezwykle ważne, myślę, to, co odkrywa każdy człowiek, że oprócz tego, że my mamy pragnienie dokonywania wyborów, że chcemy kształtować ten świat, właśnie, że chcemy działać według swojego sumienia, żyć według swojego sumienia, Newman odkrywał, że taka niezależność jest niepełna. Że bardzo potrzebujemy też takiej konfrontacji czy pomocy, może tak to chyba Newman nazywał, pomocy jakiegoś autorytetu z zewnątrz, że człowiekowi jest bardzo trudno być pewnym, jedynie opierając się na swoim sumieniu.
I oczywiście nie chodziło Newmanowi o to, że w taki prosty sposób, żeby się podporządkować autorytetowi, i nie rozumiał swojego katolicyzmu w ten sposób, że on będzie polegał na tym, że ja się podporządkuję temu, czego papież naucza, ale że dla niego niezwykle cenny był ten proces. Proces odkrywania, w co ja wierzę. Czego Kościół naucza. Dlaczego ten papież tak naucza. Takiego dojścia właśnie do tego, że moje sumienie odkrywa w nauczaniu papieża jakieś wielkie potwierdzenie. Ten proces w Newmanie był bardzo głęboki. On się zaczął od tego, że on zaczął czytać, bardzo wiele czytał na temat całej tradycji chrześcijańskiej. Napisał potem taką książkę, która była pewnie najważniejszym jego dziełem. To było dzieło dotyczące rozwoju nauczania chrześcijańskiego. Czytał ojców Kościoła, potem kolejnych pisarzy, aż do jego czasów. I widział pewien rozwój. Widział, że to nie jest coś, nauczanie chrześcijańskie nie jest czymś stałym, w tym sensie stałym za stałym, ale że się rozwija. Ale to, co dla niego było tym fundamentalnym odkryciem, to to, że w tym wołaniu w człowieku, które się odzywa tym pragnieniem czynienia dobra, a unikanie zła, Newman odkrył Boga. Za jedyną drogę do prawdziwego Boga, więc kogoś osobowego, można uznać tylko wewnętrzne przeczucie, że życie ma większy wymiar, że musi istnieć ktoś, kto daje o sobie znać w moim wnętrzu i nie pozwala spokojnie powiedzieć: śmierć to koniec wszystkiego. A więc jest ktoś, kogo odbijam w swoim wnętrzu. Kto się odzywa we mnie tym pragnieniem dobra, a unikaniem zła. Że mogę to potem odkryć, poznawając moją wiarę, poznawając dziedzictwo Kościoła, w którym jestem. Potem odnosząc się do autorytetu. Ciekawe, czy dzisiaj papież Leon nazwie Newmana doktorem sumienia. Być może.
Wydobył go Benedykt XVI, któremu był Newman bardzo bliski. Wtedy papież zdecydował się pojechać do Anglii i w Birmingham ogłosił go błogosławionym. Papież Franciszek go zaliczył do grona świętych. Dzisiaj ten człowiek, który może być kimś bardzo ważnym dla nas, który podkreśla wagę sumienia, a jednocześnie wagę autorytetu, wagę odkrywania procesu, w którym my jesteśmy, kiedy idziemy ku prawdzie, kiedy ją możemy poznawać, możemy ją pogłębiać, że wtedy dzieje się coś niezwykle ludzkiego w nas, że ten człowiek dzisiaj może nam bardzo wiele powiedzieć. Przepiękna postać, dramatyczna. Był najważniejszym człowiekiem Kościoła anglikańskiego w XIX wieku. I w pewnym momencie zdecydował się odejść z tego kościoła. Zdecydował się na wejście do Kościoła katolickiego ze względu na autorytet papieża. W kościele, który tak jak dzisiaj miał wiele swoich grzechów, słabości, nędzy. On odkrył autorytet, który mu pozwala odkrywać swoje sumienie. I ciekawe, że kiedy przeszedł do Kościoła katolickiego, również w tym Kościele katolickim był niezrozumiały. Wcale nie było mu w nim łatwo. W zasadzie pod koniec życia dopiero został doceniony, odkryty. Jeden z papieży pod koniec XIX wieku nawet go ogłosił kardynałem. Piękna postać. Dzisiaj spróbujmy się wsłuchać to, co papież nam powie, wynosząc go, ogłaszając go doktorem Kościoła.